Dziękuję bardzo, panie marszałku. Pozwolę sobie skorzystać z tego, że z tytułu kowida można przemawiać z miejsca i będę przemawiał z miejsca. Wczoraj obradowały dwie komisje nad ustawą o dodatku solidarnościowym z druku sto czterdzieści trzy, sprawozdanie w druku sto czterdzieści trzy A. Ustawa ta ma, jest inicjatywą pana prezydenta i ma na celu wsparcie osób, które straciły źródła przychodu ze względu na sytuację gospodarczą spowodowaną pandemią koronawirusa. Ustawa określa warunki nabywania prawa do dodatku solidarnościowego, wysokość, tryb przyznawania oraz zasady wypłacania i finansowania tego dodatku. Będzie on przysługiwał osobie, która w dwa tysiące dwudziestym roku podlegała ubezpieczeniom społecznym z tytułu stosunku pracy, w tym osobom, osobom, z którymi po dniu piętnastego marca pracodawca rozwiązał umowę o pracę za wypowiedzeniem lub której umowa o pracę w dniu piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku uległa rozwiązaniu z upływem czasu, na który została zawarta. W myśl zapisów tej ustawy dodatek solidarnościowy będzie przysługiwał osobie uprawnionej w wysokości tysiąc czterysta złotych za miesiąc kalendarzowy. Dodatek będzie przysługiwał za okres nie dłuższy niż od dnia pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, przy, przy czym nie wcześniej niż za miesiąc kalendarzowy, w którym został złożony wniosek o ustalenie prawa do dodatku solidarnościowego, przy czym Rada Ministrów utrzymuje, otrzymuje uprawnienie, na mocy którego będzie mogła przedłużać funkcjonowanie tej ustawy. Ustalenie prawa do dodatku będzie następowało na wniosek osoby uprawnionej złożonej do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych nie później niż do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia w formie dokumentu elektronicznego poprzez profil, in, profil informacyjny Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Informacja o przyznaniu zasiłku solidarnościowego będzie także udostępniana na tym profilu. Z tytułu pobierania zasiłku solidarnościowego, dodatku solidarnościowego osoba uprawniona podlegać będzie ubezpieczeniu emerytalnemu, rentowemu, zdrowotnemu, a podstawę wymiaru składek na te ubezpieczenia będzie wypłacona kwota dodatku solidarnościowego, a płatnikiem będzie Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Składki na ubezpieczenia emerytalne, rentowe i zdrowotne będą finansowane w całości ze środków Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
W okresie pobierania dodatku osobom uprawnionym do tego dodatku nie będą wypłacane zasiłki dla bezrobotnych oraz stypendia przyznane wcześniej. Jeśli osobie bezrobotnej zostanie wypłacony zasiłek dla bezrobotnych lub stypendium, o którym mówiłem, wówczas dodatek solidarnościowy zostanie wypłacony w wysokości odpowiadającej różnicy pomiędzy dodatkiem solidarnościowym a tym zasiłkiem bądź stypendium, o którym mówiłem przed chwilą. Przepisy ustawy przewidują także, że okres pobierania dodatku solidarnościowego nie będzie wliczany do okresu pobierania zasiłku dla bezrobotnych oraz stypendium. Okres pobierania będzie wliczany za to do okresu pracy wymaganego do nabycia lub zachowania uprawnień pracowniczych z wyjątkiem okresu zatrudnienia, od którego zależy nabycie prawa do urlopu wypoczynkowego oraz stażu pracy. W przypadku, gdy dodatek solidarnościowy zostanie pobrany nienależnie, będzie podlegał potrąceniu z innych świadczeń wypłacanych przez ZUS. Koszty obsługi tego będzie, będą finansowane ze środków Funduszu Pracy zasilanego z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście. Przedmiotowa ustawa przewiduje także zwolnienie dodatku solidarnościowego od podatku dochodowego i w tym celu przedstawia odpowiednią zmianę ustawową. Niezależnie od powyższego ustawa wprowadza zmiany w ustawie o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy, które mają na celu podwyższenie wysokości zasiłku dla bezrobotnych do tysiąca dwustu złotych w okresie pierwszych dziewięćdziesięciu dni posiadania prawa do zasiłku. W okresach kolejnych dni posiadania prawa do zasiłku kwota zasiłku wzrośnie do dziewięćset czterdziestu dwóch złotych i trzydziestu groszy. W konsekwencji podwyższenia wysokości kwoty zasiłku dla bezrobotnych podwyższeniu ulegną wszystkie świadczenia, których wysokość uzależniona jest od wysokości tego zasiłku, na przykład stypendium przysługujące w okresie odbywania szkolenia czy stażu, czy też przygotowania zawodowego. Ponadto wprowadzona została zmiana, która powoduje zaliczenie do trzystu sześćdziesięciu pięciu dni pracy warunkujących możliwość nabycia prawa do zasiłku dla bezrobotnych okresu pracy w obniżonym wymiarze etatu i obniżoną wysokością wynagrodzenia poniżej minimalnego wynagrodzenia za pracę. I teraz trochę o przebiegu posiedzenia naszej komisji. Zacznę od tego, że, że tak powiem, ustawa ta została przyjęta jednogłośnie. Biuro Legislacyjne wskazało pięć poprawek.
Myśmy przyjęli trzy poprawki o charakterze legislacyjnym. Biuro Legislacyjne w sposób szczególny wskazywało na preambułę, mówiąc, że tam w preambule nie znajdują się żadne rozwiązania prawne i że raczej ta preambuła miała charakter manifestu pewnego politycznego, który w sensie legislacyjnym no niczego merytorycznego nie wnosi. Pan senator Majer, pani senator Orzechowska, pan senator Mróz i pan senator Bierecki wnieśli poprawkę, która została przyjęta. Ona dotyczy artykułu drugiego punktu trzeciego. Chodzi o skorelowanie przepisów dotyczących wypłaty tego dodatku z, z przepisami ustawy o cudzoziemcach. Pani senator Kochan w swoim wystąpieniu wskazała na to, że zasiłek dla osób bezrobotnych był przez wiele lat niepodnoszony w sytuacji, kiedy najniższe wynagrodzenie z roku na rok wzrastało i że warto byłoby powiązać ze sobą zarówno najniższe wynagrodzenie, jak i zasiłek dla osób pozostających bez pracy. Pani senator Kochan także wskazywała na to, że warto by było objąć tym świadczeniem osoby, które w tym okresie straciły pracę na skutek porozumienia stron, bo były takie przypadki, w których co prawda od strony formalnej to było porozumienie stron, ale tak naprawdę wyglądało to w ten sposób, że pracodawca mówił pracownikowi: proszę państwa, musimy się rozstać, bo jestem w fatalnej sytuacji finansowej, jak tylko sytuacja wróci do normy, to was z powrotem zatrudnię, ale de facto faktycznie to była właśnie utrata pracy związana z pandemią koronawirusa. Była także dyskusja na komisji na temat tego, dlaczego jest tak, że wnioski o wszystkie świadczenia, które w dobie pandemii są składane drogą papierową do ZUS-u, jest ponad sześćdziesiąt procent, że tak powiem, odrzucane z powodu różnych braków formalnych, a w momencie, w którym zgłasza się taki wniosek w trybie elektronicznym, to jest tylko szesnaście procent. Tłumaczono to tym, że system po prostu, jeśli się taki wniosek błędnie wypełni, to system tego wniosku po prostu dalej nie puszcza i pozwala na jego skorygowanie. Przedstawiciele Zakładu Ubezpieczeń Społecznych wskazywali, że będą w stanie sprawnie obsłużyć i poprowadzić, poinstruować wszystkich tych, którzy o taki dodatek będą chcieli występować. Tyle sprawozdania, panie marszałku. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję, panie senatorowi.